Działa? Działa, działa. I git jest. No i kolejny odcinek z Góra. Próbuję go przejść. Niestety zatrzymałem się na kaktusach. Co mnie strasznie boli, ponieważ jak nie przejdę, to będę miał to w dupie. No, znowu kilka razy już tam byłem. To był mój czwarty raz. A, nie wiem, co się dzieje. Hmm, Pepoft. Nie no, znowu. Nie wiem, ciężko będzie. Czekajcie. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Montessori. Tu, tu, tu. Okej, tego nie przemyślałem. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. E. Dobra, działa. Tu, tu, tu. Mm. Adventure. Dobra. No, od razu łatwiej. Um, tak. Wszystko było legit. I find the button. To jest chyba fake. A nie, to jest prawdziwe. O kurde, to na czas jest. O kurde, dobra, bo to jest podwójne. Czek. Zaciąłem się! Bez jaj.
Jest? Problem jest taki, że tu checkpointy nie działają. E, no co ja mogę powiedzieć? Nowe e, karty graficzne, Radeony, nie wiem. Szczerze wolę Nvidię. Nie wiem, kto woli Radeon? Znaczy R T X trzy tysiące siedemdziesiąt jest bardzo fajnym rozwiązaniem pod względem, bo ja jak będę miał R T X-y albo ten, to będę używał na pewno R T X On. A no jest tańsze od tego, ale w sumie nie wiem. Jest chyba R T X trzy tysiące siedemdziesiąt jest tańszy od tego od A M D, A M D jak to? R X trzy tysiące, sześć tysięcy osiemset, o, tam jest chyba X T jeszcze. Wolę Nvidię chyba, bo jest według mnie, jest, myślę, że ma bardziej solidny. Chociaż nie wiem, może w ogóle mój komputer nie obsłuży tej karty graficznej, więc nie wiem, nie będę się rozmyślał nad tym, czy okaże się, że jej nie włożę. Raczej mi się zmieści, ale totalnie mam dziwny komputer. Mam jak z kosmosu. Od M S I-a, więc not stonks. Nie mam takiej, takiej zwyczajnej obudowy, mam taką bardzo dziwną. Że obudowę mam normalną, ale środek komputera mam strasznie dziwny, bo karta, grafi-, karta graficzna nie jest w tym, e, przy płycie głównej, a jest... Y, tym nawet nie wiem, czy mm, P C I będzie dobry. No chyba będzie. Najbardziej się martwię o pobór prądu nowych, e, kart graficznych. Bo nie powiem. O, podobno ma R T X trzy tysiące osiemdziesiąt będzie miał mniejszy pobór prądu niż od A M D rozwiązanie. Chociaż nie wiem, ja mam tam. Dobra. Co ja mam tu zrobić? Hmm, Pepoft? A tu, dobra, Pepoft. Czyk. Czyk, hopa. Głupia latarnia. Mm, nie wiem, ja wolę od Nvidii. Bardziej mi się, nawet styl mi się bardziej podoba. Więc nie wiem, co ja tu muszę zrobić. W sensie, czy wiem. No nie wiem. Każdy woli to, co woli. Są na pewno wydajniejsze, mm, jeśli chodzi o bez R T R T X-a, ale nie ma D L S S S. A szczerze chyba wolę D L S S S. Z tego to wiem, to jest skalowanie jakby grafiki. Chociaż nie widzę, ja nie widzę dużej różnicy pomiędzy skalowaniem a natywnym cztery K, ponieważ mało kto ma chyba nawet natywne cztery K.
Nvidia już idzie w osiem K B T W. Chociaż osiem K można zagrać też na słabszych kartach graficznych oczywiście. Gdzie mam? Tam jest slime block? Epoft? A ta, tam muszę iść. Tak, ale gdzie mam teraz iść tam? Tam mam iść, dobra. Teraz coś takiego, pyk. No, um, jest na cztery. Okej. To by zniknęło, no, pojawiło. Um, nie wiem, który mam poziom, bo zniknął mi, usunąłem mody. Tam, nie mody, tylko fabryka. S. Ja przecież mogę coś takiego zrobić. E, trochę idzie szybciej teraz, mam wrażenie. Um, a, tutaj, dobra. I ostatnie. Dobra, kończymy tą mapkę, kończę, więc pog. Hmm. Każdy woli to, co woli. Można konsolę sobie kupić. Można se... Gdzie mam iść? A dobra, ty, jak to ukryte jest. No to jest taki trochę myślący parkour już. Co jest? Ja mam tak pójść? Co ja mam tam zrobić? Czekajcie, ja mogłem tu se spaść po prostu? A, dobra, nie, dobra, to z góry skacze się tu, tak? Nie wiem pojęcia, co tu się stało, ale dobra, e, przechodzę to, bo nigdy tego nie przejdę. Mm, nie wiem. Karta graficzna to w ogóle dziwny temat. Czy nie jest dziwny? Ech. Tam?
Hmm. A wy jakie karcie, karty wolicie? Nie wiem, w sumie o chuj mi w to. Hmm, tam mam iść? Tam mam iść. I to jest bardzo pomysłowy parkour. Będę szczery. Się mieści w iluś tam kratkach, chyba w jednym czanku nawet. Nie, czekaj, muszę coś takiego zrobić. O kurde, dobra. Szczęście daleko się nie cofam. Tutaj. Ale tu już może być słabo. Okej. Znowu. Nie no nie. Ej, dawno nie włączyłem muzyczki, ja się dziwię, co się dzieje, dobra. Jezu, jaki fail. Dobra, nieważne. Się dziwię, dlaczego tak cicho jest trochę. Wow. No cóż, jest późno, bo zabrałem się do tego, do nagrywania bardzo późno, bo mi się nie chciało. Jestem leniwy. Dobra, może nie aż tak leniwy. Dobra, trochę jestem leniwy. Trochę raczej bardzo. Jezu, przestraszyłem się. Dobra, jestem. Dobra. Ja muszę przejść teraz. Dobra, muszę inaczej to zrobić. Nie mogę na shifcie. Ech. Dobra.
Bez jaj. Teraz się wspinać po tym. Kurde, no nie da się. Okej. Dobra, łapię się. Znowu. Nie, jak ten etap zajmie bardzo długo. Dobra. Więcej tego. Why? E, przynajmniej ładny zachód słońca. Tam wschód. Whatever. No. Mm. Trump jak zwykle musi aferę mieć o wybory. Co jest w sumie zrozumiałe. Więc czemu miałby tego nie robić? I teraz pytanie, mam tam Pepoft? Ej, jak ja to zjebię, to czy ja... Bez jaj. Co, to koniec? Serio, to koniec już? Nic nie ma, żadnego portalu? Dobra, no to... Yy, było to krótsze niż się spodziewałem. Może znajdę jakąś dłuższą mapę. Oft. Co tam jest? A, już wiem, co tam jest. To, to chyba wracamy na spawna. Uuu. Tak, dobra, ty. Ale jestem mistrz. Ale ładne refleksy. Chociaż to nie jest to, co Nvidia oferuje R T X-em. Ale... Mm, dobra, walę ten o, parkour. Na koniec. Mm, nie wiem. Szczerze... Whatever tam. W Amerykę. Czy to jest ważne? Nie wiem. Nie, nie będę się może lepiej yy, rozmawiał o polityce, bo się nie znam na tym totalnie. Jestem taki typowym gościem, który komentuje, ale nic nie wie. A takich ludzi jest sporo. Ponad dziewięćdziesiąt procent prawdopodobnie w Polsce. Może na całym świecie, nie wiem.
Ludzie według mnie trochę za bardzo... Nie no, coś tam było. I teraz się y, mówią, co jest dobre, a co jest złe w polityce. I tylko tyle powiem. Hmm. Zastanawiam się, jaką mapę następną zagrać, bo muszę sobie znaleźć jakąś. No, trochę mi się nie chciało Minecrafta odpalać. No, niestety. O Jezu, będę musiał jeszcze jedną rzecz zrobić, niestety. Ale to znaleźć miniaturkę do tego, bo trochę mogłem zgubić. No jest. Good job, you are ready. Świetnie. To myślę, że koniec. piętnaście minut to bardzo mało. Niestety dłużej się nie dało ten odcinek zrobić. Tego, może? Może się da? A może się nie da. Tam jest sto osiemdziesiąt. Nie dałbym rady. A dobra, zrobię jedną rzecz. Dobra. Palę sto osiemdziesiąt. Miasto, co mogło pójść nie tak? Dobra, mam nadzieję, że się nikt tego nie obejrzy. Patrzałem ostatni odcinek, nie wiem, czy to nie wyświetliło, czy co, nie wiem się trochę na YouTubie, po prostu wstawiam odcinki. Chociaż teraz mniej systematycznie, może do tego. Myślę, żeby coś nagrać z E B D. Znowu. W końcu rangi już minęły, a ja dalej nie nagrywam. Ale nie wiem, powiem... Trochę przedłużam, bo tu już nic się dziać nie będzie, więc... Jeśli ktoś by miał wbić na chwilę chociaż, to pewnie już by wyszedł. Więc myślę, że co mogę zrobić, to pożegnać się. Screena se walnę. Nawet tutaj. Dobra, chujowy screen. E, nieważne. No to powodzenia tam. W życiu, w szkole, w przetrwaniu. Nie wiem.